To jest Espresso z Układem Sił. Eugeniusz Romer, zapraszam. Grupa państw Unii Europejskiej pod przewodnictwem Włoch chce normalizacji stosunków z Syrią Baszara al-Asada. Celem ma być ułatwienie odsyłania migrantów. Unia zerwała relacje z Damaszkiem w 2011 roku, kiedy w Syrii wybuchły protesty, a następnie wojna domowa. Prezydent kraju krwawo rozprawił się z przeciwnikami i ostatecznie przetrwał dzięki pomocy Rosji. Został też oskarżony o stosowanie tortur i użycie broni chemicznej wobec własnych obywateli. To tylko jeden z przykładów zaostrzenia retoryki oraz polityki migracyjnej w Unii Europejskiej. Niemcy wprowadziły niedawno kontrolę na wszystkich granicach. Urzędujący od nieco ponad miesiąca premier Francji Michel Barnier stwierdził, że unijne przepisy dotyczące deportacji powinny zostać zmienione, by przyspieszyć tę procedurę. W podobnym tonie utrzymany jest dokument podpisany przez 17 państw europejskich i adresowany do Komisji Europejskiej. Powstał z inicjatywy Austrii i Holandii. Holandia złożyła także wniosek do Komisji Europejskiej o wyłączenie jej z unijnych przepisów dotyczących migracji i azylu. Z kolei Węgry zagroziły, że wyślą do Brukseli autobusy z migrantami w odpowiedzi na wyrok Trybunału Sprawiedliwości, stwierdzający, że Budapeszt narusza unijne przepisy azylowe.
Obecnie podstawowym problemem państw członkowskich w Unii Europejskiej w zakresie imigracji jest skuteczna deportacja. Poziomy realizacji decyzji powrotowych średnio w Unii Europejskiej sięgają niewiele powyżej 20%. A i tak ten wskaźnik zawyżony jest przez relatywnie łatwe odsyłanie obywateli Rosji, Białorusi, Ukrainy czy Gruzji. Nie chcę mówić, że tonący brzytwy się chwyta, ale w dyskursie publicznym pojawia się pytanie, czy można odesłać już osoby z państw, gdzie sytuacja się uspokoiła. Mowa właśnie o Syryjczykach, gdzie zapadły już czasami wyroki sądów, że niektóre rejony Syrii są już bezpieczne i udzielanie ochrony nie jest konieczne. To dotyczyło zwłaszcza uchodźców łamiących prawo. Podobnie było z decyzją o deportacji około 30 osób wielokrotnie skazanych z Niemiec do Afganistanu przy pomocy i wsparciu Kataru. To, o czym jednak obecnie się rozmawia, to próba rozszerzenia tej skali. Oczywiście, jak zwykle, państwa europejskie nie są tu w pełni zgodne. Głównym problemem jest to, że cofnięte osoby mogą obawiać się zemsty Asada. Chociażby za to, że część z nich unikała przymusowego poboru do służby wojskowej w trakcie konfliktu.
Komentuje Jan Wójcik, redaktor Układu Sił. Wprowadzenie strategii migracyjnej zapowiedział też polski rząd. Ma ona zakładać czasowe i terytorialne zawieszenie przyjmowania wniosków azylowych. Według portalu Money.pl, który dotarł do dokumentu, to także m.in. zaostrzenie kryteriów wydawania zgody na pobyt ze względu na pracę. Jednym z nich ma być posiadanie przez migranta umiejętności potrzebnych w Polsce.
Strategia imigracyjna przedstawiona przez premiera Donalda Tuska w kwestii imigracji nielegalnej właściwie nie odbiega od tendencji panujących w Europie, gdzie wszędzie mówi się o zaostrzaniu polityki migracyjnej, deportowaniu imigrantów, zamykaniu granic. Natomiast w kwestii polityki wobec imigracji legalnej, zarobkowej, no ta strategia wprowadza, to widać, dużą kontrolę nad tą imigracją, wymogi integracji i nie jest to taka strategia, którą można by nazwać, że ona jest utworzeniem Polski otwartej na pracowników zagranicznych. Na uwagę zasługuje powiązanie trochę wymogów wobec państw źródłowych imigracji dotyczących imigracji zarobkowej, jak i imigracji nielegalnej. To znaczy strategia przewiduje dopuszczenie pracowników z tych państw do rynku polskiego, jeżeli państwa te podpiszą z Polską umowę o readmisji. To znaczy, że w wypadku, gdy będą tu imigranci z tych państw przybywać nielegalnie lub skończy im się pobyt, będziemy mieli ułatwione procedury odsyłania tych pracowników do krajów pochodzenia.
W 2023 roku wykryto 380 tysięcy prób nielegalnego przekroczenia granic Unii Europejskiej. Zmieniły się prognozy dotyczące niemieckiej gospodarki. Zamiast wzrosnąć o 0,3% w tym roku, zmniejszy się o 0,2%. Jeżeli się spełnią, Niemcy będą w recesji przez 2 lata z rzędu, pierwszy raz od ponad 20 lat. Niemiecka gospodarka w zasadzie stoi w miejscu od 2019 roku. Jak pisze The Economist, składa się na to kilka przyczyn. Pierwszą jest wzrost cen energii spowodowany wojną na Ukrainie. Energochłonny przemysł chemiczny, metalurgiczny i papierniczy odpowiada za 16% całkowitej produkcji przemysłowej, jednak zużywa 80% energii. Wielu przedsiębiorców w obliczu rosnących kosztów ograniczyło lub zupełnie zatrzymało produkcję. Kolejnym powodem jest zmiana relacji gospodarczych z Chinami. Do niedawna Niemcy sprzedawały do państwa środka samochody i maszyny przemysłowe, kupując jednocześnie dobra konsumpcyjne, elektronikę i akumulatory elektryczne. Pekin jednak w obliczu konfrontacji ze Stanami Zjednoczonymi poczynił kroki na rzecz niezależności gospodarczej, co zachwiało bilansem handlu z Niemcami. Niemcy zmagają się także z problemami demograficznymi. Do niedawna były one łagodzone przez migrację, jednak Berlin coraz mniej chętnie przyjmuje przybyszów. Międzynarodowy Fundusz Walutowy szacuje, że w ciągu 5 lat liczba osób w wieku produkcyjnym w Niemczech zmniejszy się o 0,5%. Jeżeli produktywność znacząco się nie zwiększy, średni roczny wzrost gospodarczy ustabilizuje się na poziomie 0,7%. Północno-koreańskie media przekazały, że w tym tygodniu do armii zgłosiło się 1 400 000 ochotników. Ma być to odpowiedź na rzekome wysłanie przez Seul na terytorium północy dronów z ulotkami przeciwko reżimowi. Pjongjang wysadził także w powietrze drogi i tory kolejowe łączące Koreę Północną z Południową. To nie pierwsze tego typu stwierdzenia podawane przez reżim północno-koreański. W zeszłym roku do armii miało zgłosić się 800 tysięcy ochotników do walki ze Stanami Zjednoczonymi, a w roku 2017 aż 3,5 miliona. Według Międzynarodowego Instytutu Studiów Strategicznych Korea Północna ma do dyspozycji 1 280 000 żołnierzy, 600 tysięcy rezerwistów oraz 5 milionów 700 tysięcy członków Czerwonej Gwardii Robotniczo-Chłopskiej.
Według anonimowego urzędnika Ministerstwa Zjednoczenia Korei Południowej, cytowanego przez agencję Reutera, sprawa dronów może być wykorzystywana przez reżim północno-koreański w celu zjednoczenia ludności, stworzenia warunków dla potencjalnych prowokacji i odsunięcia uwagi od problemów gospodarczych. Administracja amerykańskiego prezydenta Joe Bidena przeprowadziła rozmowy z trzema zachodnimi firmami na temat zakupu jednego z największych światowych producentów kobaltu. Chodzi o Chemaf działający w Demokratycznej Republice Konga, dowiedział się The Wall Street Journal. Wiele z takich przedsiębiorstw zostało w ciągu ostatnich 10 lat przejętych przez Chiny, które aktualnie wytwarzają prawie 3/4 globalnej podaży kobaltu. Metal ten ma istotne znaczenie dla nowoczesnej gospodarki oraz transformacji energetycznej. Inwestorzy niechętnie jednak patrzą w kierunku Konga ze względu na słabą infrastrukturę, brak wykwalifikowanej siły roboczej oraz korupcję. Problematyczny jest też sam Chemaf. Ze śledztwa przeprowadzonego przez The Wall Street Journal w 2018 roku wynika, że ludzie zatrudniani przez firmę wydobywali kobalt bez kasków i niezbędnych narzędzi. Miało dochodzić do przypadków zasypania lub zatopienia pracowników. W czerwcu zapadła decyzja o sprzedaży Chemafu chińskiemu państwowemu przedsiębiorstwu Norin Mining, jednak Stany Zjednoczone miały zablokować transakcję. Przeciwny miał być także rząd kongijski, któremu zależy na dywersyfikacji inwestorów. Rzecznik Chemafu twierdzi jednak, że transakcja pozostaje w mocy. To było Espresso z Układem Sił. Zapraszamy również do słuchania i oglądania naszych dłuższych form na YouTube i w Spotify oraz czytania analiz i artykułów na www.ukladsil.pl i w papierowej wersji magazynu.